Dzisiaj teścik nowych, starych Titan Blitzów na wodzie. Świeże opakowania, żeby nie było, że połamane ląty. Po dwie sztuki. Ale. Flar. Dobrze jest. Ląty się palą. Flarka. Pięknie. Dobra, teraz czerwone. Sprawdźmy. Jest flarka. Piękna flara. O, ale to daje pięknie. No. A to pływa. Dobra, teraz niebieska piątka.
Mocniejszy niż trójki.
Tak, mocniejsze są niż trójeczki tu. Tylko piątki pływają, nie? Niestety. Kraklingowe. Zobacz. Pięknie, ja tam kraklingu nie widziałem. Trójki toną, piątki pływają, ale wszystkie odpalają pięknie w wodzie.